Cześć i czołem, tutaj ja, AKterminator i jest ze mną...
Ja siema.
<laughs> Dobra, no jesteśmy znowu na Knife Huncie, tylko że na dużo większej mapie. Ja trochę z Garrysa ją kojarzę, ale ona wcale nie jest taka wielka.
O, zobaczysz, że jest.
No chyba że w środku jest taka ogromna. I tak się okazuje, że nagle na samym początku znalazłem kosę, nie?
No. Nie, no nie mów.
Nie, nie znalazłem. <laughs> Na serio jeszcze nie znalazłem, ale to było śmieszne. Szukam.
Nie, możesz te półki w łazience otwierać. Nie wiem, czy wiesz.
Boże, nie wiem. <clears throat> Szkoda, że tych lodówki się nie da.
Tu jest, zobacz, czy masz na górę przejść.
Z boku.
Nie, nie da, nie da.
Tu byłem.
Na górę chodź, coś ci pokażę.
A gdzie? A, dobra, to jest góra. Co?
Odwróć się.
Gdzie?
Weź idź na te schody. Na schody idź.
No już weszłam. Jestem na górze.
Podejdź do schodów. A dobra. Tu jest takie przejście ukryte.
O, cześć!
No. Nie ma kasy. Tam masz jeszcze wejście na...
Nie masz kosy?
Nie, nie.
A, to już byłem. W łazience byłeś?
Nie. Ja dopiero połowę mapy jest widziałem.
Tu nic nie ma. No, można się pogubić. Nie tak jak na tamtej mapie.
No właśnie, mówiłem ci.
No kurde, my tu kosę w ogóle znajdziemy.
Znajdziemy. Właśnie ta jest lepiej, bo trudniej jest znaleźć. Niż na tamtej.
Mam kosę.
Bo na tamtej to się prawie w tych samych miejscach respiły te kosy.
No właśnie zauważyłem.
W tej jest ciągle w innej. Ja jestem przy ciągniku jak coś.
Masz kosę?
Nie,
A gdzie jesteś?
nie, na ciągniku.
A, dobra, już idę. Jak ty tam wlazłeś?
O nie. Manhub.
No Boże.
No nie. Kurde!
<laughs> XD. A to też jest do dwóch rund?
Nie wiem, tu chyba tak.
Bo jeśli nie, to ciężko będzie.
A to ma co?
Tutaj pewnie też ciągłe miejsca mają te same, zgadłem?
Nie, tutaj to w ogóle innych się respią prawie w ogóle.
Randomowy, tak?
Tak.
Ej, a wiesz, że tu też jest tajne przejście, tylko że nie da się go otworzyć.
Wiem. Dużo miejsca. Czekaj, gdzie ty jesteś, to coś ci pokażę. Chodź, ej, odwróć się, odwróć się.
Tutaj jest.
Chodź za mną. Patrz. Patrz. Kurde, to nie jest tu? Nie, to nie tu, ale takie jest miejsce, że wchodzisz przez ścianę tam. A wejdziesz tam, można wejść przez ścianę. Czekaj. To z której strony musi być? Nie wiem z której. No z tej chyba. Nie, no nie wchodzi, ale dziwne, takie, że tam wchodzisz przez ścianę, takie fajne.
Tu sprawdzałeś?
Nie. Ale dobra, szukaj kosy.
Tu nie ma.
Bo jak znajdę, to nie będzie.
Nie ma.
Od razu zbierz.
Ej, no to ciągle w tym samym miejscu jest. To jest bez sensu.
Nie, no nie mów, że masz.
Nie, nie mam. A ty masz?
Nie.
A, myślałem, że ty masz i już się tak bałem strasznie.
O kura w kurniku.
<laughs> XD.
Kurnik ze starego Inferno jeszcze.
Ale fajne! Widziałeś?
To jest na Dedaście. Te graffiti.
Naprawdę?
Chodź zobacz ile kos tutaj, patrz. Tu są. Patrz.
Szkoda, że ich się nie da podnieść. Bez sensu. Szukamy kosy, które wiszą sobie tutaj, nie? <laughs> Bez sensu.
A wiesz, one na dachu też mogą być.
Po prostu bez sensu. I tyle.
Na dachu też szukaj, bo mogą być.
Dachu? To jest dach? O Boże.
Tak.
Ja nie wiem, jak tu wleźć.
Zaraz ci pokażę. Czekaj, gdzie ty jesteś, teraz szukać muszę.
W szopce jestem. Jestem przy takim czymś dziwnym, którym jeszcze nie byłem.
To już idź do samochodu takiego spieniędzy.
Co?
Dobra, słyszycie.
Kładka. Dzień dobry.
O, chodź, pokażę ci, jak tam wejść. Chodź tu. Tu.
No kurde, kurde, kosę znaleźć trzeba.
Tu.
I to jest dziwne, to jest tak ciężko coś znaleźć. Mam.
Tu, pokrzes. Nie, no nie.
Co za złol.
Dobra.
Ja sobie mogę poczekać. Ja bardzo chętnie. Bo jestem w CT, także mi nic nie...
Dobra, idę już do ciebie.
Ja mogę poczekać.
Kurde, nie ma drugiej kosy, a szkoda. <laughs>
Wiesz, że ja bym był na jeden hit z kosy? Albo na jeden i taki szybki stan. Naprawdę. Ile dostałeś damage'u? Uuu. Czy ty masz goda? Halo?
Nie. Nie, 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 nie mam.
Dobra, nie masz. Uuu, to chyba musimy się pożegnać, nie? Cześć.
Mam. Nara.